Cześć moi kochani, witajcie ponownie w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na haul kosmetyczny. Będzie to taki haul urodzinowy, w sumie przedurodzinowy, urodzinowy oraz pourodzinowy. Wiadomo, każda pora jest dobra, żeby zrobić zakupy, tym bardziej urodziny i to 32 urodziny. Więc jeżeli chodzi o moje zakupy, to zrobiłam je przez internet w Sephorze. Kupiłam w ogóle trzy rzeczy, wstawiałam Wam na Facebooka te właśnie kosmetyki, z tym, że tylko dwa z nich zostawiłam, jeden oddałam, ale to zaraz się dowiecie, który. Będzie to oczywiście firma KIKO, ponieważ w KIKO kilka nowych kolekcji wyszło, cudownych, przepięknych i w ogóle. Także jestem dalej zakochana w tych kosmetykach, naprawdę. I oprócz tego jeszcze byłam na takim spotkaniu, na takiej konferencji dokładnie Meet Beauty i tam kilka rzeczy dostałam jako prezent. Może nie do testowania, tylko jako prezent. I też Wam pokażę. A i mam trzy pomadki nie Sephory, tylko z MAC'a. Dobrze, więc nie wiem, od czego zacząć. Może od tych pomadek. To, co mam dzisiaj na ustach, na sobie, to jest pomadka z MAC, która się nazywa Japanese Maple, tak mi się wydaje. Oczywiście czarne opakowanie i to jest po prostu cudny odcień nude. Taki lekko brzoskwiniowy, taki no brzoskwiniowy nude, po prostu śliczny jest. Zresztą tak jak widzicie, pięknie wygląda na ustach. I to jest wykończenie Cream Sheen. Jak widzicie, jest troszeczkę takie błyszczące, świecące, ale ja po prostu kocham tą pomadkę. Cudownie wygląda na wargach, nie jest za jasna. Noszę ją ostatnio, bo już kupiłam te pomadki ogólnie kilka tygodni temu. Noszę non-stop po prostu tą pomadkę na sobie, także bardzo serdecznie Wam polecam, bo jest prześliczna. Druga z nich, troszeczkę bardziej odważna, to jest Speed Dial. Wykończenie Cream Sheen również. I to jest kolor właśnie taki piękny, piękny, kurczę, różowy. <laughs> Ciężkie słowo. Pokażę Wam może na swatchu. W ogóle jeżeli będę kasłać, to Was serdecznie przepraszam, ale jestem chora do tej pory. Już troszeczkę mi lepiej, ale naprawdę było ze mną kiepsko ostatnio. Jeśli chodzi o ten kolor, to jest to odcień ładnie nasycony, z tym, że nie jest aż tak napigmentowana jak pomadki z wykończeniem satin albo mat właśnie z MAC'a. Można ten kolor budować. Więc tak to wygląda. I ostatnia pomadka, w ogóle te pomadki ja ich nie kupiłam, tylko z Back to MAC po prostu je mam, czyli 6 opakowań, oddaje się do MAC'a, do salonu MAC'a i otrzymuje się za to pomadkę, wybiera się jaką się chce. I ostatnia pomadka, nie wiem, czy ja Wam ją pokazywałam, bo ja już ją mam ze 2 miesiące, ale chyba jej nie pokazywałam w żadnym filmiku. To jest wykończenie Amplified i nazywa się Chatterbox. Piękny odcień właśnie, Różowy, <laughs> znowu to słowo. Z tym, że ona jest bardzo podobna ogólnie do tamtej, tylko że ona już ma bardzo mocny pigment, jest bardzo mocno nasycona. Jeśli nie chcę krzykliwego koloru na ustach, to używam tamtą. Jeżeli chcę bardzo mocny pigment, to właśnie maluję sobie usta tą. Możecie zobaczyć, one mają bardzo podobny kolor, znaczy no, różnią się kolorystycznie, tak? Troszeczkę inny odcień mają i to na ustach jest jednak widoczne. Może na ręku nie, ale na ustach jest. Natomiast, tak jak mówię, one się bardzo różnią napigmentowaniem. Więc to są te trzy pomadki z MAC. Dobrze, kolejna będzie Sephora i tutaj na początku Wam powiedziałam, że kupiłam trzy kosmetyki, dwa zostawiłam. Mój błąd, kupiłam cztery kosmetyki i zostawiłam trzy. Będą to dwie paletki i jeden tusz do rzęs. Zacznę może od tuszu. W ogóle jeżeli chodzi o mój dzisiejszy makijaż, to użyłam produkty właśnie, które Wam dzisiaj pokażę w filmiku, więc albo ten filmik będziecie widziały z tym makijażem, albo już widziałyście. To będzie takie pierwsze wrażenie, po prostu dzisiaj nagrywałam pierwsze wrażenie tych produktów. Pierwszy pokażę Wam tusz do rzęs i tego tuszu akurat dzisiaj nie mam, ponieważ to jest dla mnie coś innego. Chciałabym nakręcić filmik tylko i wyłącznie o nim, takie moje pierwsze wrażenie, bo go ani razu jeszcze go nie używałam. To jest tusz do rzęs z firmy Too Faced. Nazywa się Better Than False Lash Extreme i to jest takie coś dziwnego, ponieważ to są dwa produkty. To są dwa produkty. Tusz do rzęs oraz to nie jest serum. To jest takie po prostu kłaczki waty tam są w środku. I się najpierw nakłada właśnie ten normalny tusz, na to się nakłada właśnie te kłaczki, które mają wydłużyć nasze rzęsy, ogólnie dać objętość i tak dalej. Na to się znowu nakłada tusz do rzęs. Więc jestem tego bardzo ciekawa. Jeszcze tego ani razu nie używałam, w ogóle takiego produktu nigdy nie używałam, nie miałam. Więc na pewno będę chciała zrobić Wam filmik na jego temat. Tak to się prezentuje. Ceny będziecie miały pod spodem pod filmem, bo akurat tutaj paragonu nie mam do tych kosmetyków, zapomniałam poszukać. Kolejną rzeczą jest paletka, którą dzisiaj mam na oczach. Mam wykonany nią makijaż, z tym, że użyłam tylko kilku kolorów i to jest paletka ogólnie ze Smashboxa. Nazywa się Double Exposure. Poczekajcie chwilkę. Mam jedynkę i bardzo jestem z niej zadowolona, naprawdę to jest genialna paleta. Z początku jak ją kupowałam, znaczy jak ją tylko kupiłam, nawet mówiłam Wam, że tylko i wyłącznie dolny rządek się tutaj nadaje do czegokolwiek, chociaż no, może nie do czegokolwiek, po prostu dolny rządek jest bardzo dobry, bardzo dobrze napigmentowany, ponieważ to są matowe cienie. Natomiast te na górze są z drobinkami. Ale mimo wszystko kocham tą paletkę. Może o niej powiem Wam po prostu w innym filmiku z ulubieńcami, ale muszę Wam o niej wspomnieć, bo jest naprawdę cudowna. Dlatego kupiłam sobie drugą.
Kolejną wersję po prostu. I ta już nie jest taka jak tamta, nie ma jednego rządka matowego, drugiego z połyskiem, tylko to są cienie takie przemieszane. Wygląda tak pięknie po prostu. Do niej jeszcze był pędzelek. O, ten pędzelek. Tutaj z tej strony ma takie czarne włosie z języczkowym kształtem, a tutaj taki skośny. No. Cienie wyglądają tak. No zobaczcie, piękna ta paleta jest, po prostu piękna. Producent nam gwarantuje, chociaż nie sprawdzałam, ale myślę, że tak będzie, bo oglądałam filmiki dziewczyn z recenzją właśnie tej paletki. Gwarantuje nam, że można te cienie nakładać i na sucho, i na mokro. Ona ma niby 14 kolorów, ale po użyciu wody zamienia się w 28 odcieni. Tak każdy odcień wygląda inaczej na sucho, inaczej na mokro. Jeżeli chodzi o pigmentację tej paletki, ona ma bardzo dobrą pigmentację, z tym, że te cienie są bardzo takie delikatne i nakładane na sucho nie dają takiego bardzo mocnego wieczorowego efektu na oczach. Przynajmniej te cienie, które ja używałam, te jaśniejsze, takie z wykończeniem satynowym, bo są tutaj też cienie matowe, są satynowe, są perłowe, a z takimi drobinkami chamskimi ja tutaj nie widzę żadnego cienia. Mam, tak jak mówię, dzisiaj na oczach ją. Dużo na jej temat nie mogę powiedzieć, chociaż bardzo bym chciała, ale ją używałam tylko raz i tylko dzisiaj, nawet nie wiem, jak ona się trzyma. Natomiast jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie wyglądała na mokro, bo te cienie po prostu są genialne, przepiękne. Więc paletka. I druga paleta. No, o tej paletce to ja już marzyłam bardzo długo. W ogóle nie o tej nawet, tylko o tej wcześniejszej wersji, bo tu mówimy o Too Faced, o tej czekoladce. Tamtą, nie wiem, nie mogłam się jakoś skusić na tamtą. Miałam dużo takich bardzo podobnych cieni, natomiast jak zobaczyłam tą, no to już mówię, nie, przepadłam, muszę ją kupić koniecznie, bo te kolory są po prostu tak piękne. Ona ogólnie jest dosyć podobna do tamtej, wam powiem, ale te kolory są inne. W ogóle pięknie pachnie czekoladą, zresztą tak jak wszystkie wy mówiłyście, ale powiem Wam, że ona pachnie identycznie jak te bronzery z Kiko. Ten i ten. To jest identyczny zapach. Identyczny. Taka sama czekolada. No. I ona wygląda tak. A to jest w ogóle, nie powiedziałam Wam, Semi-Sweet Chocolate Bar. To jest ta druga wersja. No po prostu piękna. Jeszcze jej nie miałam na oczach, jeszcze jej nie używałam, nie sprawdzałam, ale na pewno zrobię nią makijaż już w niedługim czasie. Także na pewno będę ją używać. No po prostu tak piękne kolory. I tutaj też są maty i satyny i takie troszeczkę z drobinkami. No po prostu cudowna.
No, piękna, piękna paletka. Więc tak, Sephorę mamy już gotową. Teraz przedstawię Wam kilka produktów z Kiko, które sobie ostatnio zakupiłam. Jeśli chodzi o tą firmę, ja ją po prostu kocham. Zakochałam się w tych kosmetykach, z każdym dniem coraz bardziej. Dla mnie to jest taki drugi MAC. Jakościowo kompletnie nie odbiega od MACa. Mogłabym się jedynie przyczepić do cieni tych okrągłych. One nie mają zbyt dobrej jakości, natomiast inne kosmetyki są po prostu super. I podkłady, i pudry, i lakiery, i pomadki. Wybór jest ogromny, przeogromny naprawdę. Kolekcje limitowane cudowne, cudowne kosmetyki w cudownych opakowaniach, cudownie pachnące, no po prostu cudo. No, za dużo tego cuda. Ale naprawdę jestem zakochana w tych produktach i oprócz tego ceny są naprawdę przystępne. Do tego bardzo dużo jest przecen, nie tylko kolekcji limitowanych, pod koniec właśnie limitowanki, one są poprzeceniane, wszystkie te produkty, natomiast jeszcze oprócz tego linia permanentna jest bardzo często przeceniona. Też kilka kosmetyków sobie kupiłam ostatnio właśnie z tej zwykłej linii poprzecenianych. Także no, mogę Wam naprawdę śmiało polecić. Jestem bardzo zadowolona. Kupuję te kosmetyki oczywiście za swoje własne pieniążki, nikt mi nic nie daje. No i nie żałuję żadnej złotówki wydanej właśnie na te produkty. 95% rzeczy, które ja mam, które posiadam właśnie z Kiko, ja jestem w nich po prostu zakochana. Naprawdę, z każdym dniem coraz bardziej. Patrzę się tam, bo ja mam wszystko tam poukładane i do recenzji, i te kosmetyki trzymam tam na wierzchu, ponieważ codziennie ich używam, dlatego tak się patrzę w tamtą stronę. Dobra. Jeśli chodzi o produkty, które sobie zakupiłam, wyszły ostatnio chyba dwie, chociaż w ogóle jeszcze miałam Wam powiedzieć, jeżeli macie problem z tym, żeby kupić Kiko, firmę Kiko, znaczy kosmetyki z firmy Kiko, wiem, że dostępna jest tylko i wyłącznie chyba w Warszawie, w 3 miejscach. Nie pamiętam, czy w jakimś innym mieście, ale chyba nie, tylko w Warszawie. Nie musicie koniecznie do Warszawy jechać, żeby je kupić. Możecie je kupić u siebie w domu po prostu przez internet, bo jest strona internetowa Kiko Milano, polska strona internetowa właśnie tych kosmetyków, producenta, także możecie śmiało sobie tam zakupić co tylko. Więc jeżeli coś Wam się spodobało z tych kosmetyków, które wcześniej pokazywałam lub dzisiaj Wam się coś spodoba, to możecie sobie naprawdę kupić to właśnie przez internet, spokojnie. Więc tak, jeśli chodzi o Kiko, to mam najpierw może Wam zwykłą kolekcję, tą permanentną pokażę. Kupiłam sobie podkład, oczywiście, no bo jakby inaczej, musiałam sobie kupić podkład. Zawsze jak kupuję jakieś kosmetyki, to musi być to podkład, <laughs> bo ja po prostu uwielbiam podkłady, uwielbiam testować podkłady, sprawdzać, no nie wiem, jakiś taki zboczenie małe mam. Więc kolejny podkład to jest akurat Anti-Age się nazywa, z SPF 15, 30 ml, kolor numer 02. Jeśli macie problem z doborem koloru, jeżeli macie odcień cery nie aż taki jasny, Jasny, ale taki bardziej, można powiedzieć, europejsko-polski. Taki po prostu zwykły, jasny, nie jakiś biały. To tak kolorówka właśnie numer 02 super będzie Wam pasował, bo ja mam dwa podkłady sobie ogólnie kupiłam, ale zaraz o drugim Wam powiem i oba mają właśnie kolor 02 i jest naprawdę super ten odcień. Ale wracając do tego podkładu, jest to podkład Anti-Age Foundation z SPF 15, tak jak mówię, kolor 02, to jest dokładnie Light Almond. I ten, jak widzicie, opakowanie bardzo fajne, przyjemne, czarne, z pompeczką. On ma bardzo ładny w ogóle zapach, zapach inny niż inne podkłady. Nie spotkałam się z podkładem, który by tak pachniał. Bardzo ładnie, naprawdę przyjemnie pachnie. Jeżeli chodzi o ten podkład, to jest taki typowy, myślę, że właśnie antystarzeniowy. Po to go kupiłam, żeby nie podkreślał mi zmarszczek, żeby nie wchodził w pory i tego właśnie nie robi. Mam go dzisiaj na twarzy, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Przy dwóch warstwach ma krycie powyżej średniego. Naprawdę jest bardzo fajny, przynajmniej na tyle, co dzisiaj go używałam. Zrobię Wam oczywiście test na żywo, taki dogłębny, po prostu po kilku godzinach Wam przyjdę pokazać, jak on wygląda, bo ciekawa jestem, jak on się utrzyma, ale wydaje mi się, że to nie będzie taki mało trwały podkład. Dobra, czekajcie, mam problem z włożeniem go z powrotem. Ok. Jak na razie jestem zadowolona, ale tak jak mówię, używałam go tylko raz, dzisiaj nałożyłam go pierwszy raz, więc nie wypowiem się więcej. Jeśli chodzi o ten drugi podkład, to jest podkład mineralny, on kosztował już 60 chyba 9 zł, nie był przeceniony, nazywa się Soft Focus Foundation. Jego tutaj jest 10,5 gram, kolor również 02, nie wiem, jak się ten kolor nazywa akurat. Jeżeli chodzi o ten podkład, ja już na niego się czaiłam dużo razy. Tyle razy, ile byłam właśnie w Kiko, to na niego patrzyłam. Tylko że tak jak mówię, no 69 zł i to jest podkład mineralny w pudrze. Nie za bardzo do tej pory lubiłam. Mam nadzieję, że ten polubię, ponieważ on ma bardzo ładne wykończenie. On ma wykończenie bardzo podobne do tego pudru z Inglota, który tak właśnie pięknie rozświetla, nie nadając takiego chamskiego błysku. Bardzo ładnie wygląda, po prostu nałożony, zasłoczowany tutaj na dłoni. Ciekawa jestem, jak on będzie miał krycie, ciekawa jestem, jak on będzie na twarzy wyglądał, czy będzie podkreślał zmarszczki i tak dalej. Naprawdę jestem bardzo, bardzo jego ciekawa. Kolor ma też prześliczne, śliczne wykończenie, także jego oczywiście zrobię Wam test na żywo. Nie może być inaczej.